Ahoj, ciekawscy zębatkożercy i miłośnicy zapomnianych śrubek. Tu profesor Trybik, prosto z mojego warsztatu historii, gdzie każdy wynalazek ma swoją zakurzoną opowieść. Dziś pokażę wam wynalazek, który mógł zmienić świat, ale świat był zbyt zajęty, by go zauważyć. Oto on, rower na wodę. Oficjalnie nazwany Cyclomer, rok tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi, Francja. Wynalazca, niepozorny pan o nazwisku de Corbassière. Zamontował pływaki i śmigła na zwykłym rowerze i popłynął, dosłownie. Ten dziwny wehikuł miał pięć pływaków, dwa śmigła i jedno marzenie, że ludzie będą jeździć po jeziorach jak po alejkach. Zero paliwa, zero emisji. Tylko siła ludzkich nóg i mokre buty. Ale niestety, świat był wtedy bardziej zajęty przygotowywaniem się do drugiej wojny światowej niż do rowerowych regat. Cyclomer popłynął na jedną wystawę i zatonął w zapomnieniu. Wyobraźcie sobie dziś rowerowe taksówki wodne w Wenecji, szkoły na jeziorze albo pierwsze Aqua Tour de France. Historia pełna jest takich wynalazków, zbyt dziwnych, zbyt wcześnie albo zbyt niedocenionych. Cyclomer był jednym z nich, ale dziś my przywracamy go pamięci. Jeśli chcesz poznać więcej dziwnych wynalazków, o których zapomniał świat, to zakręć dzwonkiem, zasubskrybuj kanał i zostań ze mną. A teraz wracam do pracy. Gdzieś tu miałem projekt tostera na parę.